We could go so far. I blame my black heart.
Cześć dziewczyny.
Hej. Hej, Wera.
Aj, na raz, ładniejsze myślałem. Dajcie, macie podwójną randkę?
There's a darker side of me.
Ty jesteś zadowolony, ty jesteś zadowolony, my jesteśmy, wiadomo, bardzo zadowoleni. Adrian, co, no z tą Oliwią, myślisz, że coś tam może być? Tak między nami? Ja to tak średnio widzę.
Ja bardzo lubię Adriana, naprawdę. Ale mi się wydaje, że on dalej ma w sercu Wiki, nie?
Zobaczył tą wideo wiadomość i powiedział, że I nagle taki, ja też widziałam jego szczęście, ja mu to po prostu powiedziałam, że ja widzę, że ty od kilku dni pierwszy raz po prostu jesteś szczęśliwy.
Ja widziałam, jak go to ruszyło.
No mi tak powiedział, że właśnie weryfikował swoje uczucia tak. i że nie, niby zweryfikował, że Wiki, nie?
No to co, on chce, nie wiem, zjeść ciastko i mieć ciastko, tak. Czyli co być tu w programie, a wyjść i być z nią, ja nie rozumiem.
Raz chcę tu być, raz nie chcę tu być, raz chcę Wiki, raz chcę kogoś nowego. Ja nie wiem.
Został, nie wyszedł. Jest ta Oliwka. Ona jest ładna dziewczyna, a więc czemu nie?
Wiesz, Oliwka miała bardzo dobry kontakt z Wiką, nie?
Ale to już trzeba chyba odciąć w końcu tą Wikę, bo to już jest za dużo. Ja mu powiedziałem, mi się wydaje, że ty się pogubiłeś, chłopie, to kompletnie, Nie?
no.
Mówisz, robisz, a myślisz zupełnie co innego.
Tak.
Bez sensu.
A może nie wiadomo, coś wyjdzie, kurde.
Może.
Bo macie dobry kontakt, tak?
Nie wiem, ja mam mętlik, mam takie puf.
O, panie barman, może ukoimy jej nerwy, bo dzisiaj się tyle działo, stresy.
No.
No to co? Za co pijemy?
Za nas.
No to cyk.
I'm a little bit wild. You can see it in my smile. Don't you treat me like...
Co nie mówiłam? A co się rzadko zdarza, no.
Tak? Czemu nie mówisz? Chcieli cię wyrzucić.
No myślałam, że wracam do domu, no.
Przyszedłem cię uratować.
Przygarnąłeś nas?
No zobaczymy. Chciałem was poznać bliżej. Mieszkacie w Polsce?
Tak.
Tak. A ty?
To ja nie.
A gdzie?
Na Teneryfie?
Uuu.
W Hiszpanii?
Egzotik?
Dlatego jakbyście mnie nie rozumiały czy coś, to czasem, czasem zapominam słów.
Nie, okay. Dajesz radę.
Hej, nazywam się Mateusz, mam trzydzieści jeden lat i Hiszpania jest moim domem. Mieszkam tam od kilkunastu lat. I otworzyłem firmę budowlaną. Szło mi całkiem dobrze. Aktualnie zajmuję się tradingiem, handluję złotem i kryptowalutami. Jestem ambitny, dążę do celu. Nie jestem typem narcyza, ale czuję się pewny siebie. Długo nad tym pracowałem i, i uważam, że jestem w miejscu, gdzie chciałem kiedyś być. Mam okresy, gdzie imprezuję i mam okresy, gdzie wchodzę w związek i skupiam się na swojej partnerce. Mój typ to typ latynoski. Ładna buzia, ciemne włosy, ciemne oczy. Lubię zdobywać, ale często czuję się zdobywany, więc mi też to pasuje. A jakie są wasze wady?
Wady?
Tak.
Jestem leniwa.
Mhm.
<laughs> Poczekaj, bo to wyjdzie, że ich nie mam, ale mam.
Nikt ci takiego pytanie zadał?
Mam wadę wzroku.
Nie, to nie jest wada.
Nie wiem, może sami powiesz, jak się poznamy.
Okej. Kłócisz się często?
Nie. Kiedyś tak było, ale teraz nie.
Wyglądasz na zadziorną.
Tak?
Mhm.
A tylko wyglądam.
Okej.
No ja może nie wyglądam, ale stawiam na swoim, jeżeli chodzi o relacje partnerskie.
Zawsze musi być po twojemu?
Jak mam y, takie przekonanie, że coś będzie dla mnie najlepsze, to wtedy jakby nie zgodzę się na inne opcje.
Dla ciebie. Okej.
A jakie masz wady?
Yy, no moją największą wadą to jest to, że nie mam wad. No.
Widocznie z Adrianem mamy tu być jeszcze po coś. Po prostu.
No ja, ja też w to wierzę, że wszystko jest po coś, tak samo po coś ja tu wróciłam, nie?
Dokładnie. Ja równie dobrze mogłam dzisiaj pojechać do domu. A widocznie po coś tu zostałam. Tak, nie wiem, los tak chciał, nie?
A ty co myślisz, że z tą Oliwią może coś tam pyknąć?
Kręci mnie. Z...
Nie no, z wyglądu jest dobra, nie?
No, ale to wiesz, no zobaczymy, no ja nie będę naciskał na pewno, nie? Myślę, że wiesz, nie? Że zawsze tak na mnie patrzyła, tak fajnie. Zawsze była przy mnie w tych trudnych momentach w ogóle. Nie jest to jakieś ratowanie przyjaciółki. Jest coś w niej, co na pewno mnie interesuje i chciałbym, chciałbym ją bliżej poznać.
A kogo byś chciała, to manifestuj.
Kogo?
Na głos, tylko na głos.
Dobrze. To chciałabym bardzo, żeby wszedł do willi mężczyzna, który będzie od początku do końca zdecydowany na mnie.
Wiktoria, tak?
Nie pamiętasz imion?
Ale mnie wszyscy z Wiktorią mylą. Może być Wiktoria.
Sorki, przepraszam, ale ty też masz...
Ja też nie pamiętam.
A co, mojego imienia?
Nie jego.
A, Brian?
Hej.
Jaki Brian?
Nie, jak?
Mateusz.
A no tak, no właśnie.
Ty w ogóle nie słuchać, w ogóle. Czy to można powtórzyć w ogóle tą randkę? <laughs>
A co ci nie pasuje? A, a wziąłbyś dwie blondynki, tak?
Nie, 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 z wami, z wami powtórzyć, tylko żebyście jeszcze raz...
A miałeś blondynki?
Miałem jedną blondynkę, tak.
I co?
Była moją żoną.
Jej żonę?
Miałem osiem lat, wiem.
Masz dzieci?
Eee, czwórkę.
Wychodzę. Nie no, serio masz?
Dzieci nie mam, nie, nie mam dzieci.
O Jezu.
<laughs>
Masz problem ze stabilizacją z kimś?
Nie, nie mam problemu. Byłem osiem lat w związku. O, dostałem pierwszego S M S.
O, o. Uuu.
Mateusz, na pewno zauważyłeś, że obydwie koleżanki to doskonała partia. Wybierz teraz, którą z nich wrócisz do willi jako para. Hashtag może Daria, hashtag a może Weronika. Hmm. Mnie też zatkało.
I co tam ogólnie? Jak humorek, samopoczucia?
Świetnie.
Shakira szczęśliwa?
Oczywiście.
Mm. Krywka czy nie?
Dzisiaj już?
Mhm.
Tak? No to możemy iść.
Damn, Daniel. Recoupling, recoupling, please.
A ty jak? Po przeparowaniu i w ogóle co sądzisz o mnie i o Adrianie?
Co sądzę? Co ogień, nie? No jak? Moncie.
Żar płonie.
No tak.
Nie, no ja myślę, że my się przyjaźnimy, wiesz, i że...
Nie gadamy o mnie, bo idę. <laughs> Co tam?
Nic.
Witam moją parę.
Witam moją parę.
Co tam? Wszystko dobrze u was?
Wszystko gra.
No, mnie też. My ładnie wyglądamy ze sobą razem, co nie? Takie dwa gagatki fajne.
Ja już powiedziałem, macie siebie teraz, więc działaj, działajcie.
No nie? Korzystajmy.
<laughs>
Patrz, ja ją lubię przytulać na przykład. A ty mnie lubisz?
Lubię cię.
No lubisz? Nie wiadomo, czy to będzie miłość i, i, i tak dalej, ale spokojnie. To jest dopiero pierwsza nasza gdzieś tam wspólna chwila, wspólna noc i zobaczymy, co przyniesie czas.
Give me a strength that I've been looking for. I will survive, no need to worry about me. I am a fighter, I'll be alright, you see.
O Boże!
Hi! Surprise!
Camaro, no, trochę podobny do ciebie, nie?
Trochę. Jakby w koszuli był totalnie.
Biegniemy do nich?
Podobny, ale nie lepszy, okej?
Jezu, szwagierka. Dobrze, że jesteś.
Miło mi. Mateusz, hej, hej.
<laughs> Tak biegnie. Do Darii tak biegnie?
No ale do kogo?
No nie, do niego.
Cieszę się bardzo, moja Didi wróciła, no.
Siema. Daniel.
Mówiłam, mówiłam.
Cieszę się, że wróciłam i cieszę się, że nie śpię sama.